Na Puls Dnia zaprasza Ewelina Dernoga.
Dobry wieczór Państwu. Jest niedziela, pierwszego sierpnia, minęła właśnie godzina dwudziesta, a to oznacza, że czas na podsumowanie wydarzeń dnia w Pulsie Dnia. Zobaczmy, co dzisiaj w programie. Szereg niekoniecznie miłych niespodzianek na rondzie Rataje.
Tutaj mamy komunikację tramwajową gęstą, autobusową, mamy pieszych, mamy samochody, mamy rowerzystów.
Na Łazarzu i Wildzie już wszyscy kierowcy zapłacą za parkowanie.
Właściwie na dziewięćdziesięciu kilku procentach i Łazarza, i Wildy tę odpłatność w ramach strefy mamy.
siedemdziesiąta siódma rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego.
Bardzo ważny historycznie moment.
Jakbym tam żyła w tych tam czasach, może też bym powstała, jakbym tam mieszkała, nie?
Założenia planu Burza były no, dość ambitne.
Buspasy na moście Królowej Jadwigi, zniknięcie z niego tramwajów i otwarcie przejazdu dla B I M P. Szereg niespodzianek czeka pasażerów i kierowców już od samego rana na przebudowywanym rondzie Rataje. Jak nie zgubić się w tym gąszczu zmian, o tym już teraz Maciej Szefer.
Tramwaje wahadłowe kursujące do Ronda Rataje przez most Królowej Jadwigi już jutro przestaną tędy jeździć. Rozpoczyna się bowiem kolejny etap przebudowy Ronda Rataje, co wiąże się z wymianą torowiska właśnie na części ulicy Krzywoustego przy moście Królowej Jadwigi. Kolejny etap przebudowy Ronda Rataje oznacza, że na swoje w miarę stałe trasy wracają jednak linie tramwajowe, szczególnie te poruszające się między rondem Starołęka a rondem Śródka właśnie przez Rataje. Od drugiego sierpnia pojadą tamtędy linie siedem, dziewięć oraz trzynaście. I to jest ważna informacja dla wszystkich pasażerów. A jeśli chodzi o informacje dla kierowców, to te nie są najlepsze, bo już wymalowane są nowe pasy na moście Królowej Jadwigi. Kierowcy mają do dyspozycji tylko lewy, wewnętrzny pas na moście. Prawy pas to buspas dla autobusów, między innymi linii sto siedemdziesiąt cztery i sto dziewięćdziesiąt.
Tramwaje wracają na rondo Rataje, na ten moment jedynie w relacji północ-południe, czyli z ronda Starołęka na rondo Śródka będzie już można przejechać tramwajem. Uruchomienie tej relacji tramwajowej umożliwi wyłączenie tramwaju wahadłowego w ulicy Krzywoustego i pozwoli wykonawcy na Rozpoczęcie robót budowlanych właśnie w Krzywoustego.
Prace będą koncentrowały się więc na odcinku, który jest za moimi plecami, ale na samej tarczy Ronda Rataje i na zjazdach z Ronda Rataje możemy już zobaczyć na przykład nowe przystanki. Te podwójne, na których na razie będą zatrzymywały się tylko tramwaje jadące od Starołęki do Śródki, ale też w przyszłości autobusy, by umożliwić swobodne przesiadki. Niemal kompletne są już od strony ulicy Jana Pawła drugiego także chodniki i drogi rowerowe. Więcej prac toczy się za to od strony Zamenhofa i tu uczulam, że to wciąż plac budowy, przez który będzie przejeżdżał tramwaj.
Apeluję do mieszkańców, żeby pamiętali, że ciągle poruszamy się po pracach budowy. Rondo Rataje, mimo że jest przejezdne w wielu kierunkach, to ciągle jest plac budowy. Prosimy nie jeździć na pamięć, zachowywać ostrożność i czytać znaki.
Na spore niespodzianki muszą się więc przygotować jutro kierowcy i pasażerowie komunikacji miejskiej. Ale dobra informacja jest taka, że to ostatni etap przebudowy Ronda Rataje. Zasadnicze prace budowlane na tym węźle mają zakończyć się wiosną przyszłego roku. Maciej Szefer, Puls Dnia.
Jednokierunkowe ulice, samochody wypchnięte z chodników, nowa zieleń i szare słupki. To nowości, które pojawiły się na ulicach Wildy i Łazarza w ramach wprowadzanej tam strefy parkowania. Są też działające parkomaty, a to oznacza, że od jutra niemal wszyscy kierowcy będą musieli zapłacić za postój w tych dzielnicach.
Teraz też obserwuję, że z kolejowej wjeżdżają w Motega, zrobili jednokierunkową teraz. Oni już ludzie jeszcze na razie jeżdżą na pamięć, nie patrzą na znaki.
Choć strefa parkowania na Wildzie czy Łazarzu jest już niemal gotowa, to emocje wciąż buzują.
Ja mam wykupioną strefę, ale nie ma, że, że, że miejsce będzie wolne czy co, nie? No, to, to jest kto pierwszy, ten lepszy. <laughs> A jak otworzą rynek, to wie pan, co tu będzie.
Od poniedziałku niemal wszyscy kierowcy parkujący na Łazarzu i Wildzie będą musieli już płacić.
Od drugiego sierpnia, czyli od poniedziałku, pierwszego poniedziałku, który będzie w sierpniu, mieszkańcy Wildy i Łazarza będą płacić za parkowanie na wszystkich ulicach, które były zaplanowane.
Niemal wszyscy, bo płacić na razie nie będzie trzeba w pobliżu dużych inwestycji, czyli w sąsiedztwie Rynku Łazarskiego czy ulicy Wierzbięcice.
Tak jest w przypadku ulicy Przemysłowej, która, która oznakowana zostanie troszeczkę później, bo jest zapleczem, dwukierunkowym zapleczem inwestycji na Wierzbięcicach. Tak jest w przypadku ulicy Lodowej czy Dmowskiego, które są dzisiaj zapleczem rynku inwestycji na rynku łazarskim.
Uruchomienie strefy na Łazarzu czy Wildzie nie oznacza, że drogowcy skończyli wszystkie prace. Do końca wakacji będą wprowadzali poprawki zgłaszane przez mieszkańców czy rady osiedli. Tych do Z D M-u wpłynęło ponad sto.
Jeżeli są potrzebne poprawki czy zmiany w projekcie organizacji ruchu, takie zmiany są wprowadzane, zatwierdzane przez miejskiego inżyniera ruchu, a później przez wykonawców wprowadzane w terenie.
Te poprawki to między innymi korekty linii wyznaczających miejsca parkowania czy montaż dodatkowych znaków wskazujących na inne niż dawniej kierunki ruchu na ulicach. To, że kierowcy się gubią i jeżdżą na pamięć, widać choćby na Niedziałkowskiego.
Drogowcy przyznają, że od wielu miesięcy na ulicach Łazarza i Wildy zmienia się sporo. Samochody z chodników sprowadzono na jezdnie, a na jezdniach zaleca się często parkowanie równoległe. Z tego powodu część ulic to trasy jednokierunkowe. W ramach strefy przybyło też zieleni. Przy okazji zadbano, by auta ponownie jej nie rozjeżdżały. Maciej Szefer, Puls Dnia.
Ostatnie dni upłynęły pod znakiem awarii na dworcu Poznań Główny. O tym, czy pasażerowie powinni być gotowi na kolejne takie niemiłe niespodzianki, rozmawiałam dzisiaj z Adrianem Furgalskim, prezesem Zespołu Doradców Gospodarczych T O R. Posłuchajmy fragmentu tej rozmowy.
Bardzo często było tak, że jeśli dokładnie pamiętam, w dwa tysiące dziewiętnastym roku cztery dni po nowym oprogramowaniu, które tam zostało wdrożone, mieliśmy kolejną awarię, więc wydaje mi się, że tu um, jednak jest jakiś problem z zapanowaniem nad tym systemem. Od kilku lat jest nawet taki specjalny zespół producenta tych urządzeń P K P Polskie Linie Kolejowe. No i niestety mamy co jakiś czas no, poważne awarie, demolki rozkładu jazdy. Ja chciałbym Państwu powiedzieć coś dobrego, ale nie mówię, nie powiem, dlatego że na początku tego roku posłowie, kilku posłów poznańskich skierowało interpelację do ministra infrastruktury i ten im odpowiedział, że niestety obawia się do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, do końca prac w węźle kolejowym poznańskim, takie awarie mogą się zdarzać.
Żadnego zgonu i mniej zakażeń niż w piątek. Spójrzmy, jak wyglądają koronawirusowe dane z minionej doby. W całej Polsce zakażenie potwierdzono u kolejnych dziewięćdziesięciu jeden osób. Pięć pochodzi z naszego regionu. Minionej doby nikt nie zmarł z powodu zakażenia wirusem SARS-CoV dwa. Liczba zakażonych od początku pandemii zbliża się powoli do trzech milionów. Zmarło ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy osób. Z kolei liczba w pełni zaszczepionych zbliża się do siedemnastu i pół miliona. Poznań pamięta o powstańcach warszawskich. Od wydarzeń minęło już siedemdziesiąt siedem lat. To był zryw niepodległościowy wymierzony w niemieckiego okupanta. Zryw, który niestety okazał się tragiczny dla stolicy i jej mieszkańców. W powstaniu brali też udział Wielkopolanie i o szczegółach tych tragicznych wydarzeń oraz o ich obchodach opowie teraz Państwu Błażej Filipiak.
W Poznaniu, podobnie jak w Warszawie, punktualnie o godzinie siedemnastej zawyły syreny.
Jest to symboliczny początek obchodów wybuchu Powstania Warszawskiego. Przy pomniku Państwa Podziemnego złożono kwiaty oraz wygłoszono okolicznościowe przemówienia.
Wspomnienie sanitariuszki z Baszty. W dniu pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, około godziny szesnastej, część z nas, personelu sanitarnego Armii Krajowej, maszerowała na Mokotów, do punktów opatrunkowych.
Pomimo sporej odległości od stolicy, Wielkopolanie brali udział w tym zrywie niepodległościowym. Na mocy dekretu podpisanego przez Adolfa Hitlera o utworzeniu kraju Warty, ludność polska z Wielkopolski była wywożona do generalnego gubernatorstwa.
Kilkaset tysięcy Wielkopolan trafia do generalnego gubernatorstwa. Wielu spośród, wiele spośród tych osób później no, bierze udział w powstaniu.
Powstanie Warszawskie było jednym z wielu zaplanowanych w ramach akcji Burza, której głównym celem było wypędzenie okupanta niemieckiego przez Armię Krajową. Podobne wydarzenia miały miejsce w połowie lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Wilnie.
W sierpniu, tuż przed wybuchem, czy, czy tuż po wybuchu Powstania Warszawskiego, jak się okazuje z takiej no, dosyć szerokiej, strategicznej perspektywy, nie było najmniejszych szans, żeby oddziały Armii Czerwonej w skuteczny sposób były w stanie wesprzeć rozpoczynających powstanie żołnierzy Armii Krajowej.
W Warszawie nie powtórzono sukcesu z Wilna. Stolicę zrównano z ziemią, niszcząc obiekty ważne dla polskiej kultury. Zniszczono między innymi Zamek Królewski i Pałac Saski. Warszawska Starówka przestała istnieć. Dziś, pierwszego sierpnia, pytaliśmy poznaniaków o to, co myślą o Powstaniu Warszawskim.
Z tej perspektywy możemy oceniać, ale w tamtym czasie no, ludźmi kierowało jakby poczucie tego, że chcą odzyskać tą wolność i myślę, że te emocje wzięły górę.
Trudna sprawa. No z jednej strony y, pokazaliśmy, że, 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 że wolność jest dla Polaków czymś najważniejszym, a, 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 a z drugiej strony, no czy warto było? To, to, to nie, nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Jakbym tam żyła w tych tam czasach, może też bym powstała, jakbym tam mieszkała, nie?
Według I P N u podczas powstania zginęło między sto pięćdziesiąt a dwieście tysięcy cywilów, a także osiemnaście tysięcy powstańców. Drugie tyle trafiło do niewoli.
W przyszłym roku Wielkopolska zyska nowe miasto, to Kaczory w powiecie pilskim. Więcej na ten temat piszemy na naszym portalu W T K kropka P L. W sumie w przyszłym roku w kraju pojawi się aż dziesięć nowych miast, wynika z opublikowanego rozporządzenia Rady Ministrów. W Wielkopolsce przybędzie jedno miasto, to Kaczory w gminie Kaczory. Samą gminę zamieszkuje obecnie około ośmiu tysięcy osób, wieś natomiast liczy blisko trzy tysiące mieszkańców.
Zanim podjęto decyzję, w gminie przeprowadzono konsultacje społeczne. Prawie siedemdziesiąt procent osób, które wzięło w nich udział, opowiedziało się za tym, by Kaczory stały się miastem. Dodajmy, że w tym roku Wielkopolska zyskała już dwa nowe miasta. To Koźminek w powiecie kaliskim oraz Budzyń w powiecie chodzieskim. Więcej na ten temat piszemy na naszym portalu W T K kropka P L. Tam również inne ciekawe materiały naszych dziennikarzy. Jest niedziela, pierwszego sierpnia. Zobaczmy, co jeszcze dzisiaj przed nami w programie. Przeciwnicy szczepień protestowali pod szpitalem przy Polnej.
Ostatni raz, kiedy prowadzono eksperymenty na kobietach ciężarnych i dzieciach, to wszyscy wiemy, kiedy to było. Są takie miejsca pamięci w Polsce.
Policjanci podjęli interwencję i wylegitymowali kilkanaście osób, a wobec jednej z nich skierowali wniosek o ukaranie do sądu za zakłócanie ładu i spokoju publicznego.
Fruwające kejtry na Cytadeli.
Ten sport jest niesamowicie efektowny. Coraz więcej osób szuka sposobów na ciekawe spędzenie swojego czasu razem z psem.
Być może ta pandemia sprawiła też, że ludzie tak dużo czasu spędzali ze swoimi psami. No jesteśmy zachwyceni. Te zawody są rekordowe pod każdym względem.
To był dzień pełen tenisowych emocji. Dziś zakończył się turniej Poznań Open, który powrócił do kalendarza po rocznej przerwie spowodowanej epidemią koronawirusa. Triumfatorem poznańskiego challengera został Hiszpan Bernabe Zapata Miralles, który w wielkim finale pokonał Czecha Jiříego Lehečkę sześć trzy, sześć dwa.
Udało nam się de facto z pogodą. To, że teraz pada, to może żaden problem. Finał się odbył, ceremonia, że oficjele stali w deszczu, to żaden problem. Najważniejsze, że przez cały tydzień była piękna pogoda, publiczność i tak naprawdę nie spodziewaliśmy się aż tak wielkiej frekwencji. To znaczy, że nasz turniej jest i będzie trwał i z tego jest się cieszymy.
I feel uh, very solid today uh, with
Czuję się bardzo dobrze. Piątkowe i sobotnie zwycięstwa dodały mi sporo pewności siebie. Dziś zagrałem na miarę swoich możliwości i byłem gotowy na finał, przede wszystkim pod względem fizycznym. Jestem szczęśliwy z końcowego triumfu w turnieju.
good. I feel good during the match. I feel good physically.
Słuchaliśmy tutaj opinii ekspertów. Wojtek Fibak i także będący na początku turnieju z nami przez kilka dni, to, to była nasza wielka gwiazda Björn Borg. Wszyscy nie mogli wyjść z podziwu nad tym, że poziom był wyższy niż rankingi. Bo tak naprawdę niektóre mecze były naprawdę na poziomie finałów wielkich challengerów.
Turniej Poznań Open to nie tylko singiel. Najlepszy w grze podwójnej okazał się czeski duet Kolar-Lehečka, który zwyciężył w finale Karola Drzewieckiego grającego w parze z Australijczykiem Aleksanderem Vukiciem sześć cztery, trzy sześć, dziesięć pięć.
W niedzielę rozpoczął się Międzynarodowy Tydzień Promocji Karmienia Piersią. Poznański Ginekologiczno-Położniczy Szpital Kliniczny przy Polnej zorganizował więc piknik laktacyjny, przy okazji którego można się było zaszczepić przeciw COVID dziewiętnaście. Nie wszystkim się to jednak spodobało. Rodzinny festyn, w którym uczestniczyły małe dzieci, zakłócony został przez przeciwników szczepień. O teraz już o szczegółach Michał Mijalski.
Zaszczepić mogły się kobiety w ciąży, ich partnerzy i dzieci powyżej dwunastego roku życia, co nie spodobało się antyszczepionkowcom.
My tutaj przyszliśmy pokazać klasę, wiedzę merytoryczną, naukę, prawdziwą medycynę, która służy ludziom.
Z naszych informacji wynika, że grupa kilkunastu osób wtargnęła na teren szpitala. Musiała interweniować policja.
W związku z tym, że zakłócały one przebieg tej imprezy, policjanci podjęli interwencję i wylegitymowali kilkanaście osób, a wobec jednej z nich skierowali wniosek o ukaranie do sądu za zakłócanie ładu i spokoju publicznego.
Sporą część protestu można było zobaczyć na Facebooku. Dla dzisiejszych napastników szczepienia są eksperymentem medycznym. Porównuje się je do praktyk, jakie miały miejsca w obozach koncentracyjnych.
Ostatni raz, kiedy prowadzono eksperymenty na kobietach ciężarnych i dzieciach, to wszyscy wiemy, kiedy to było. Są takie miejsca pamięci w Polsce i aż mam ciarki, jak mam wypowiedzieć te nazwy. Ale jest to Oświęcim.
To już kolejna taka akcja przeprowadzona przez antyszczepionkowców w ostatnim czasie. W zeszłą niedzielę doszło do szamotaniny protestujących z pracownikami punktu szczepień w Grodzisku Mazowieckim. Spowodowało to stanowczą reakcję ministra zdrowia.
Wolność na sztandarach, usta pełne wulgaryzmów i pięści przeciw drugiemu człowiekowi. Tak dziś wygląda ruch antyszczepionkowy. Tu nie ma z kim dyskutować. To trzeba piętnować. Dziękuję policji za interwencję.
Organizatorzy dzisiejszego pikniku laktacyjnego przy Polnej w Poznaniu ubolewają, bo wydarzenie miało mieć charakter edukacyjny i uświadamiać młode mamy oraz kobiety w ciąży, jak istotne dla zdrowia ich pociech jest karmienie piersią.
Karmienie piersią jest takim niesamowitym sposobem odżywiania dziecka, który przekazuje nie tylko substancje odżywcze, ale też y, y, przeciwciała. I y, wiemy już, że u matki zaszczepionej, karmiącej piersią, przeciwciała są w jej mleku, czyli dziecko nabywa odporności y, na koronawirusa już podczas y, tego spożywania mleka mamy.
Mimo akcji antyszczepionkowców wszystkie chętne kobiety z oddziału zostały zaszczepione. Polskie Towarzystwo Ginekologów i Położników zajęło jednoznaczne stanowisko. Szczepienia przeciwko koronawirusowi Pfizerem i Moderną są całkowicie bezpieczne dla kobiet w ciąży. W Stanach Zjednoczonych na ten moment zaszczepiono już ponad sto trzydzieści tysięcy ciężarnych i nie stwierdzono większego ryzyka występowania powikłań. Michał Mijalski, Puls Dnia.
Mnóstwo psich łapek pojawiło się dzisiaj na Cytadeli. trzysta pięćdziesiąt czworonogów stanęło do dwudniowego wielokonkurencyjnego boju o mistrzostwo w łapaniu frisbee. Na odbywającej się w ramach miejskiego programu Kejter też Poznaniak Kejtrówce odbyły się Mistrzostwa Polski latających psów. Całemu wydarzeniu towarzyszyły też liczne prezentacje, prelekcje, porady weterynaryjne i oczywiście nasza kamera.
Za mną można zobaczyć zawody latających psów, czyli zawody dog frisbee. Dog frisbee polega na tym, że człowiek rzuca dyski, a psy te dyski łapią.
Gdy zaczynaliśmy zawody latających psów, a było to w roku dwa tysiące szóstym, wystąpiło w tych zawodach trzydzieści parę psów. Teraz tych psów było trzysta pięćdziesiąt.
No, na zawody pierwszy raz pojechałam w dwa tysiące szóstym roku. Były to zawody w Powsinie. Frisbee wtedy w Polsce raczkowało i tak naprawdę byłam zauroczona niesamowicie tym, co zobaczyłam. Niewiele pamiętam z tamtych zawodów, ale właśnie te emocje, które mi towarzyszyły i ogromny podziw dla tego, co potrafi stworzyć relacja człowieka i psa, spowodowały, że jestem tu do dziś.
Możemy wybrać konkurencje dystansowe, gdzie rzucamy dyski w dal. Pies ma za zadanie złapać dysk, do nas go zaaportować i później znowu rzucamy. Mamy konkurencje mieszane jak frisgility, gdzie pies musi pokonać przeszkody, następnie złapać dysk i go zaaportować. I mamy konkurencje freestyle'owe, gdzie pies wraz z przewodnikiem pokazują różne ewolucje, takie jak skoki nad ciałem człowieka, odbicia od ciała człowieka, salta w powietrzu, złapanie psa w ręce i jest to wszystko dobrane do muzyki oraz okraszone różnymi sztuczkami.
Ten sport jest niesamowicie efektowny. Coraz więcej osób szuka sposobów na ciekawe spędzenie swojego czasu razem z psem. No i to jest fantastyczna aktywność, która się do tego nadaje. Przede wszystkim dlatego, że mamy bardzo dużą dowolność, jeśli chodzi o to, co z psem robimy i tak naprawdę niewiele nam potrzeba do szczęścia.
Podstawowe konkurencje, które opierają się na aporcie, to są konkurencje dosyć łatwe pod kątem przygotowania, ponieważ pies musi umieć i lubić bawić się zabawkami, chętnie je do nas aportować i później pokazujemy mu dysk, który musi pies nauczyć się łapać w powietrzu. Ogólnie takie całe przygotowanie może potrwać kilka miesięcy, ale jak mamy z psem już zrobione podstawy, czyli właśnie ten aport i chęć współpracy z człowiekiem, to często jest to kwestia dwóch, trzech miesięcy, aby móc wystartować w tej najprostszej konkurencji na zawodach.
Być może ta pandemia sprawiła też, że ludzie tak dużo czasu spędzali ze swoimi psami. No, jesteśmy zachwyceni. Te zawody są rekordowe pod każdym względem.
Pierwszy dzień sierpnia przyniósł zmianę pogody w Wielkopolsce. Niebo zasnuły chmury i pojawił się deszcz. O tym, jaka pogoda czeka nas podczas najbliższych godzin, opowie już teraz Szymon Kozłowski.
Dobry wieczór. Niedziela przyniosła zmianę pogody w całej Wielkopolsce. Już przed godziną trzynastą popadał deszcz w stolicy naszego regionu, niebo zasnute chmurami. No i inna pogoda zdecydowanie niż choćby wczoraj w Poznaniu. Co nas czeka podczas kolejnych już sierpniowych godzin w Poznaniu? Sprawdźmy. Zaczniemy od najbliższej nocy. Początkowo zachmurzenie umiarkowane, ale w drugiej części nocy zachmurzenie małe, bez opadów deszczu i szesnaście stopni Celsjusza w nocy. Rano stopni piętnaście, wtedy spodziewamy się pięknych promieni słonecznych, ładna pogoda w poniedziałek o poranku, a później zachmurzenie wzrośnie do umiarkowanego i tak też będzie przez większą część dnia. Wieczorem ponownie to błękit nieba będzie królował, ponownie promienie słoneczne będą dla każdej i dla każdego z nas, to już wieczorem i pogodnie do końca poniedziałku. Bez upału jutro, maksymalnie dwadzieścia trzy stopnie, tyle po godzinie piętnastej, po dwudziestej pierwszej osiemnaście stopni w stolicy naszego regionu. Wiatr będzie wiał umiarkowanie w ciągu dnia, a wieczorem będzie to wiatr słaby. Sprawdzamy, co przyniosą kolejne sierpniowe dni tutaj w Poznaniu, a zaczniemy od wtorku. Wtedy zachmurzenie duże, bez opadów atmosferycznych. Słońce będzie od czasu do czasu razem z nami, także bez upału, bo dwadzieścia cztery stopnie maksymalnie. W środę napłyną chmury nad Poznań, które, które to także przyniosą opady deszczu. I uwaga, wyładowanie atmosferyczne również możliwe w środę w Poznaniu, do dwudziestu pięciu stopni w środę. W czwartek także zagrzmi w Poznaniu, zrobi się niebezpiecznie, zwłaszcza w drugiej części dnia, minimalnie stopni siedemnaście i maksymalnie do dwudziestu jeden stopni w czwartek, czyli chłodniej i tysiąc dziesięć hektopaskali na barometrach. Zobaczmy, czy kolejne siedem dni przyniesie upały tutaj w Poznaniu. A zaczniemy od poranków. W piątek rano siedemnaście stopni, w sobotę siedemnaście, w niedzielę piętnaście. I już widzimy, że bez upału na przestrzeni kolejnych siedmiu dni, bo w czwartek dwadzieścia jeden stopni, a później cieplej, w piątek dwadzieścia pięć, w sobotę dwadzieścia sześć i w niedzielę dwadzieścia siedem stopni. Zatem cieszą się chyba wszyscy ci, którzy nie lubią upałów. Cieplej w sobotę, w niedzielę dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem stopni. To już będzie siódmy i ósmy dzień sierpnia, drodzy Państwo. No, a jeszcze chcę Państwu powiedzieć o tym, co dzieje się teraz na południowym wschodzie Polski. Tam wystawiony komunikat ostrzegawczy Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, komunikat ostrzegawczy trzeciego stopnia, czyli najwyższego. Tam spodziewamy się naprawdę trudnej pogody, burze, nawalne opady deszczu, bardzo silnie wiejący wiatr, możliwe jak najbardziej podtopienia. Strażacy na pewno będą mieli pełne ręce roboty podczas najbliższych godzin właśnie w okolicach Podkarpacia, Krakowa, w Bieszczadach gdzieś także trudna pogoda. No a podczas najbliższej nocy na północnym wschodzie Na północnym wschodzie naszego kraju również tam wystawiony trzeci, trzeciego stopnia komunikat ostrzegawczy. Zatem i tam trudne warunki, również możliwe podtopienia, miejscami nawet możliwe trąby powietrzne, wyładowania atmosferyczne i intensywne opady deszczu. Gdybyście musieli Państwo przebywać na północnym wschodzie czy na południowym wschodzie naszego kraju podczas najbliższych godzin, bardzo proszę na siebie uważać, tam naprawdę trudne warunki pogodowe. A więcej informacji pogodowych mam dla Państwa w dzisiejszych pełnych serwisach meteo, na które już teraz bardzo serdecznie zapraszam i życzę miłego wieczoru.
W tym wydaniu Pulsu Dnia to już wszystkie informacje, które dla Państwa przygotowaliśmy. Ja serdecznie dziękuję za wspólnie spędzony czas, a już jutro przywita Państwa Dariusz Milejczak. Życzę dobrej i spokojnej nocy. Do zobaczenia.